No witam, jestem Sebata, to jest kolejny odcinek, tak, kolejny odcinek ze Spidermana. No ogólnie tak, a więc co? Lecimy, nie? Sub, łapkę w górę, udostępnij kanał. I, i niestety, jak, jak sobie widzicie, albo dobrze, nie będzie animacji. Tak, na razie.
Ale słuchaj, gdy tylko poczujesz się niepewnie, zadzwoń. Pomogę ci. Okej?
Okej. Dzięki, wujku.
No kurde, wujek jest.
No, z wujem nie pogadasz, od razu cię rozkminił, nie?
Miałem zajrzeć do apteki. Miasto potrzebuje Spidermana.
Miły Spider-Man z sąsiedztwa.
Może wybiorę się na patrol.
<gasps> To na żetony mogę wszystko robić.
Najgorzej.
Spoko, spoko.
Zostaw Harlem w spokoju, zbirze!
Co, ja zbir? Ale gdzie macie zbira? Ja go porobię.
Zupełnie inny klimat niż na Brooklynie.
O.
Aha, iks de.
Spinacze jedna. <laughs>
I to mówili...
Hola, mijo. Wiesz, że na wiecu będzie mój ulubiony food truck?
O, nie gadaj.
Szukaj logo z wielkim gyrosem.
Okej, <laughs> dzięki za cynk. A właśnie, mamo, miałem zapytać. Wiesz wszystko o sytuacji w Harlemie. Słyszałaś coś o undergroundzie?
A, tak. Dewastują nieruchomości należące do Roxxon. Werbują miejscowe dzieciaki. A co? No nie próbowali cię wciągnąć w swoje porachunki.
Nie, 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 skąd?
Nie, nie. Wujek Aaron mi o nich opowiedział. E, to, bo wpadłem na niego na stacji metra obok naszego domu. Wiesz, że tam pracuje?
Nie. Nie chcę, żebyś się z nim spotykał.
Oho. Jakieś dramy rodzinne.
Ale ty i tata nie powiedzieliście mi, dlaczego miałem przestać się z nim widywać. Wcześniej ciągle do nas przychodził.
Niech sam ci to wyjaśni. Jeszcze chwilę!
No to miałem się z nim nie spotykać, halo.
Przepraszam, mam urwanie głowy.
Spoko! Idź ratować świat! Jeden głos za drugim!
Jesteś moim ulubionym synem.
A masz drugiego?
Mam ostrą konkurencję. Kocham cię. Pa!
Ale, ale w ogóle...
A, no tak.
Ale w ogóle, ale w ogóle, to jest, to, to jest w ogóle, ej, pani za słowo, nie?
Cześć, ziomeczki. Co tam u was? O, o.
No takie bez beki mówię, ej, wytyfy.
Biją mnie. Uff.
To jest takie, ej, pani za słowo, nie?
A przy okazji coś się tutaj dzieje, to czemu by nie?
Takie iks de.
O nie, miałem wyeliminować trzech przeciwników po cichu. No cóż. Jak zwykle się pośpieszyłem. <laughs> Gdzie pod koło wpadasz? Ja cię tu leję. A ty do ludzi tak. Któryś tutaj jeszcze? Elo, mordo.
Myk!
Hmm.
Chyba ci głowa wybucha, ale ja nie wiem. Może tylko trochę. Chcesz bagażnikiem dostać? A ty śmietnikiem? A w końcu ten sam dostał.
Hmm.
No nic.
Gorzej.
Patrzcie, jak ich tutaj porobiłem. Elo mordy. Żeton aktywności.
I niech to będzie przestrogą! Po prostu tego nie róbcie, dobra?
Ten to nie wie, co gadać do ludzi. Elegancko.
Hmm. W ogóle czynnik w ogóle hejtuje, nie?
A, słoneczki fajnie dają.
A część w ogóle do zniszczy.
O!
Miles, widzimy się dziś?
Ta jest!
Wciąż mi nie odpisałeś.
Jak mam ci odpisać?
O, tak, sorki, masa rzeczy na głowie. Ale teraz jestem wolny. To gdzie?
No właśnie.
Na rogu siedemdziesiątej ósmej i West End.
siedemdziesiąta ósma? Przy Centrum Naukowym? Dlaczego tam?
Zobaczysz.
Bo to pułapka! Bądź ten czas. Heh!
siedemdziesiątej ósmej i West End. Pewnie dowiem się, o co jej chodzi. Ruchy!
To lecimy, bo tak właśnie czekałem, kurde, co nic mi się głównego nie załączy, tylko takie aktywności jakieś dziwne. Tak mnie, no halo, no tak to na pewno być nie może. A tu surprise. Doczekaliśmy się. <laughs> Dobra, jesteśmy na miejscu.
Nareszcie. O, w końcu.
Wbijamy się do środka. Bez przebierania się. A co mi tam? Kto mnie rozpozna, halo.
A nikt.
Lamazaro! Na górze! Drabiny chyboczą się bardziej niż kiedyś. Lepiej uważaj!
A, dlatego chciałaś się spotkać tutaj.
Tak się śpieszyłeś, że chciałam zwiać. Zaklinowało się, pomóż.
Nasza stara kapsuła czasu.
Nie zapomniałeś kodu?
Tak, to było... No to będzie...
Nie wierzę. Macie wreszcie zapamiętać ten kod. Nie zawsze będę mógł wam pomagać.
Zapamiętamy, zapamiętamy.
Zapamiętamy. <laughs> No. A ten, co chcecie włożyć do tego cacka?
Tajną kapsułę czasu. Więcej wiemy tylko my.
Bum! Brawo! Nic nie mówcie, nic nie zdradźcie.
Ej, Rick, już wiesz, czy weźmiesz tę robotę w Roxxon?
<laughs> Co? Ty masz na nią chrapkę?
Może. Czekam, aż przyjdzie oferta.
Okej. Konkurencja, co? Wiesz, wiedzą, jak mnie podejść. Chcą, żebym <clears throat> kierował grupą od czystej energii. Znacie mnie.
Czysta energia zbawi świat!
Czysta energia zbawi świat.
<laughs> Kocham mój nerdo fan club. O, zgadnijcie, kto dzwoni. Roxxon. Zaraz wrócę.
Chyba pamiętasz kod, co?
Eee... Ciąg Fibonacciego.
Ta. Nasza nagroda.
No wiesz, nasz konwerter energii robił wrażenie.
No. Myślisz, że wciąż jest na wystawie w naukowym?
No oby. Wow. Spójrz na nas. Dwoje głąbów. A Rick jak zawsze elegancki.
Ta.
Coś się stało z Rickiem? Kłócicie się albo...
Nie. Nie, Miles.
Finn.
W porządku.
Dlaczego straciliśmy kontakt?
Czas na mnie. Na razie.
Hej, następnym razem porozmawiajmy bez... bez tajemnic. Żadnych sekretów. Okej?
Ta. Mm, może. Jak będziesz na czas. Widzimy się, gnomie.
Przecież wiesz, że teraz jesteś niższa.
Nie tutaj.
Plus jeden. Mogę już gadać?
Hmm, czyżby koleżka coś odwalił tam?
Dobra, mogę już gadać. To się przez pewien czas, tak?
Nagroda Centrum Naukowego Oscorp.
Dobra, to było tylko trzy razy żeton X
O, obejrzymy sobie.
Po gimnazjum nie było wesoło.
D.
Finn poszła do liceum Midtown, a ja do Brooklyn Visions. Mieliśmy być... Ach, dobrze było się spotkać z Finn.
A, dodatkowe aktywności, nice.
Powinienem znaleźć resztę kapsuł czasu. Ale to później.
No dużo tego.
Muszę wrócić przed wiecem mamy.
Spoko, znajdziemy wszystko. Co mi pokazuje?
Mógłbym użyć tego mojego superbiletu.
<laughs> Szybki super bilet. Czyli szybką podróż dostaliśmy. Świetnie. Aczkolwiek to miasto jest na tyle małe dla Spidermana, że da radę szybciej, ale okej. Dawać bilecik od wujaszka i jedziemy.
Dobra, łatwo. Po co się męczyć?
<laughs> Co tam ludzie? No to dawać piątaka, proszę bardzo, wyskakiwać z hajsu.
X D.
No, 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 ktoś da, ktoś da, ktoś da?
No walno, no walno zdjęcie, to.
Nikt? No. Lipa. Widzicie, nawet Spider-Man nie ma jak zarobić w tym mieście, no.
<laughs>
Halo. <laughs>
Kurde.
No ładnie, no ładnie.
Znaczy, no całe życie na chill, jak on mówi szczerze.
Dobra, dotarliśmy. Elegancko. Ops. I tu był nagle podglądacz.
Telefon jest. Karta do metra jest.
Nie, nie trafiłem.
Masz klucz do domu? Tak, mam. No chodź, bo się spóźnimy.
No, ej! Stary, nawrzucam ci śniegu do kostiumu. Wciąż go masz na sobie? Tak, no wiesz, tak na wszelki. Będzie dobrze.
<laughs> Typowy Spider-Man. Kostium pod sobą. A, co mu tam. <laughs>
Właśnie dlatego uwielbiam mieszkać w Harlemie. Targi uliczne, najlepsze jedzenie w mieście.
A. Dobra, czyli, czyli wrzucamy na luz, rozumiem.
No, jest w porządku.
A, widziałem to w, w jakimś gameplayu, co zapodali.
Nadal ciężko mi myśleć o mamie jako polityku.
O, ale dymy zaraz będą.
Odkąd pamiętam, była nauczycielką. Podobne konferencje, nie?
Bo tutaj na gameplayu lecieliśmy i nagle taki shitstorm się zrobił straszny.
Kierowanie ludźmi, organizowanie, pilnowanie, żeby niczym w siebie nie rzucali.
I wątpię, żeby tu coś się zmieniło, także zaraz czeka nas jakaś tutaj, no, większa akcja.
Zresztą no, biegniesz jak, jak pedał dosłownie, więc no.
Dobra. Przypomina się z jedynki, co tutaj pan Lee miał wystąpienie i nagle było ostro.
Trzymaj cel.
<laughs>
Spoiler.
Ej, Roxxon chce naprawdę mieć wszystko na oku, co? No tak.
Ta okolica tyle straciła, gdy Roxxon zrównał z ziemią ten teren.
Hej, w porządku?
Przypomnę wam, tu była lodziarnia Pauly, gdzie sprzedawali najlepsze lody w całym Nowym Jorku.
Ta, po prostu na... Mój tata na tym wietrzu.
I żłobek Junipero, gdzie tak wielu z nas zaczynało.
Będzie dobrze, stara. O twoją mamę troszczy się wiele osób.
Kościół Świętej Teresy, którego chór wypełniał pieśnią całą okolicę w każdą niedzielę i środę.
No i jesteś Spider...
A teraz Roxxon przewozi przez miasto Nuform swoje eksperymentalne paliwo. Ale nie mówi o ryzyku.
Na serio, dlaczego zawsze u mnie? Czy, czy na serio nie mieliście kiedy dać, dać, dać tych reklam na serio?
To wiadomość dla Roxxon. Człowiek, który wami kieruje, Simon Krieger, to zabójca. Ta plaza jest świadectwem wszystkiego, co robi. Nie pozwolę jej otworzyć. Underground nie pozwoli.
Spokojnie, spokojnie!
No i gdzie uciekniesz? Podnieś broń!
Pomóż im, a ja twojej mamie. Stójcie! Ani kroku! Pomogę!
O, dostał.
To co, lecimy w action!
Dobra, wpierdol. Uwaga, on się napier... Znaczy się... Dobra, zacznę jakiś temat, że nie było, że, że nic nie mówię na odcinku.
Dobra, ładuj, ładuj, ładuj energię.
Yy...
Trzeba będzie ich zaraz wyjaśniać. O! Co mi strzelił?
Yy...
Okej, to...
Chciał złapać bombkę, ale zdarzyło mi wybuchnąć.
Yy, kurde, spadł, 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 spadł się.
Wait, wait a minute! Dawaj to, dawaj to, na ryj, na ryj! Jest! Dwóch zdjąłem!
Ale, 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 ale się strasznie ostatnio nie, nie ciągnięliście.
Dobrze. Nie strzelaj do mnie, frajerze tam z góry.
Więc tak, yy, mówiąc o tym, co było w poprzednim odcinku i to, że Pokliki jest,
Dobra, padłeś. Unik, myk i w tego gościa.
nie wiem, ma rage'a.
Dobra, mogę tego zlikwidować szybciutko.
Jak znacie jakieś takie fajne animacje, nie?
No dawaj, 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 dawaj. Cały czas klikałem ci likwidację.
To polecam akurat y, mi dać, żebym mógł, mógł, mógł na to reagować, nie?
Ta jest. No, tak jak mówiłem, bez zaskoczenia tutaj, że dymy nam wyleciały. W gameplayu przedpremierowym zapodali nam tutaj filmik z tego.
Znaczy, no to się przydaje często, nie? Więc no, no.
Sam sobie tym rzuć, halo.
Znaczy, no to się akurat przydaje czasami.
Miles,
Więc jak znacie, to dajcie mi coś tam w
Nadia wiezie twoją mamę do szpitala.
No to zarąbiście.
komentarzu, nie? Bo na Discordzie.
Jakoś niefortunnie upadła na rękę. Nie przejmuj się, zajmiemy się nią. A co z tobą? Co robi Andy?
<laughs> Oberwaja. No, to zarąbiście.
Ten atak jest bez sensu. Myślałem, że chodzi im o Nuform, ale tu go nie ma. Muszę się dowiedzieć, co knuje Tinkerer. Okej. Podłączę się do twoich przyrządów.
Dawaj go. W sumie go możemy wyeliminować.
Spróbuję ci pomóc.
Aha, okej.
Dobry pomysł.
Fajnie.
I Ganki? Dzięki, że pomogłeś mamie.
Ek.
Najgorzej.
Nie ma za co.
Jakoś wyjątkowo spokojnie mówi na to, że jesteśmy podczas walki, co nie?
Te świecidełka wam nie pomogą.
No racja.
Ojoj, ja tu tych wezwałem. Dobra, trudno. Chciałem ich z pajęczyny po prostu zdjąć. Okej. Nic się nie stało. Mam mega pomocne hologramy. <laughs>
Kurde, hologram power, elo.
O, jak niefortunnie upadliście. Dawaj, na razie. Coś jeszcze? Halo?
Tak, tam jest chłop na dole.
Ktoś jeszcze żyje, kto chce się bić?
Tam się w ogóle rękawice zaświeciły.
Ty tam jesteś?
Co to było?
X D.
Papatki. Na kolejne wybuchy. Hu, hu, hu. Się dzieje, dobra, lecimy tam. Lecimy tam, nie śpimy, nie śpimy.
Dobra. sto pięćdziesiąt metrów, dobra, elo.
Gracias a Dios. Gdzie jesteś?
La, ja, ja, ja latam po mieście.
Ale mogę przyjechać do szpitala.
Nie, zostań tam, gdzie jest bezpiecznie.
Ale jesteś ranna.
Spoko.
A jeśli coś ci się stanie, a mnie nie będzie?
Micho, to nie to samo, co w ratuszu. Wszyscy są cali. Zostań tam, gdzie jest bezpiecznie. Entiende? Niedługo wrócę. Dam ci się nawet podpisać na gipsie.
Hmm.
Okej, mamo.
Masz gips? God damn it.
Zobaczymy się w domu.
Te quiero.
Szybko. Bez kitu, nie?
No szybciej a,
U nas to, żeby
Miles,
ogólnie
gips zostać, to... Uh.
widziałem, co się stało na wiecu. Nic ci nie jest? Gdzie jesteś?
Wszystko okej, wujo.
Lecę na most Braithwaite. Był tam wybuch.
Dobra. Ale jak zjawi się Roxxon, to uciekaj, jasne? Będą szukali kozła ofiarnego i Tinkerer im nie wystarczy.
Dobrze.
Etam, etam.
Będę uważać.
Nie ma uważania, jest napierdzielanka.
Ten wybuch wyglądał groźnie.
Tak to powiem.
Muszę się śpieszyć.
Dobra, i musimy się dostać na górę.
na mościk.
Chyba plaza była tylko rozgrzewką.
Ideolo.
Albo zmyłką. Ej, ej, ej! Nie ma strzelania do siebie, dobra?
Wy, to ta laska, ej.
Interesuje nas Nuform. Zostawcie całą resztę. Pozbądźcie się go, a potem bierzcie ile uniesiecie.
O proszę, kto tutaj zarządza ekipą.
No kurde.
No ładnie, no ładnie, tak wam powiem.
Destabilizuję Nuform.
Padnij! Zajmijcie go.
O nie, znowu będą, będzie bite.
Niby taka koleżanka, a tu się okazało, co do czego, nie? No i dobrze, kurde, co jest?
Miles, widziałem wybuch. Jesteś cały?
Ja jestem cały, spoko.
Widziałeś? Tinkerer to film!
Aż nie dowierzę normalnie. Ty, ty latasz, halo!
Widzieliście się Gdybym...
Ona latała.
Gdybym wcześniej się domyślił! To nie twoja wina, stary.
Nie ma domyślania, to była zarąbista rozkmina.
Tak się cieszyłem, że ją widzę, że nie zwracałem uwagi. Muszę zwracać uwagę!
Najgorzej.
Kogo ja tu biłem, halo? <laughs> Wziął pajęczyną w to miejsce, nikogo nie było. Dawaj, niszczymy was, kur... Może holograma chcecie? O, teraz na złość nie mam holograma, jak chciałem, no. Wiesz co?
Hmm. To, to, to jest bardzo standardowe w grach teraz, nie?
Trzymaj oponą.
Znaczy to jest taki typowy tik, tik, że trzeba jeszcze sobie marnować czas, żeby to wszystko wybrać i tak dalej.
Jest. Mogę czymś wam rzucić?
Znaczy, no tak, tak na przykładowo w Assassinie dwójce, w którą gram, znaczy teraz grać nie mogę, poproszę Xboxa mojej siostrze.
He.
Tak, gram na trzysta sześćdziesiąt teraz.
E, jest tak.
Ogólnie.
Dobra, nokaucik.
Chuj. I słuchajcie, oczywiście zobaczcie The Last of Us jeden na moim kanale.
No trochę, trochę schodzi tutaj z walką.
Bo ogólnie chciałem na to zareagować, ale też tam będę musiał dużo gadać, dużo gadać to będę musiał.
I sobie nie rozkminimy jakichś lepszych walk, czy coś.
I to mi się też bardzo nie podoba, tak?
Co? Dużo z nich ma broń jakąś.
Znaczy się, bardzo mało mi się przy dzisiaj gadać, gadać to ogólnie.
To może po prostu... Nie, nie ty.
O, ale prawie swojego mostu.
O, ty masz broń, dobra. Nice.
Powstrzymam was właśnie, halo. Proszę się nie pruć.
Ale żeby kobietę bić? Znaczy się, no tak nie wypada dziewczynę bić, nie?
O.
Ludzie są tam uwięzieni!
To nie załapało na mnie.
Muszę jak najszybciej pomóc tym ludziom.
Ezy.
Czekaj, czekaj, ja ich obijam. Później, później będziemy ludziom pomagali. Dobra, dobijmy go sobie.
Elo. Akurat to ja wam powiem szczerze, że ja ogólnie oglądam też kanały takie bardziej dla dzieci, tak? Znaczy, no nie chodzi mi ten, ten, świnkę Pepe albo coś, albo coś takiego, tak?
Padł świetnie.
Tylko chodzi mi, że ja oglądam przykładowo coś takiego jak Minecrafta.
Elo, mordo. Jesteś ostatni. Dawaj to broń. <laughs> Akurat jak padł, to mi się załadowało wszystko. No ładnie. A tu nam się most rozwala. Co jest trochę gorsze.
O fuck.
Mm. Dawaj, pomagaj tam.
Nie, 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 nie!
Kurde, już gramy!
Zabrać ludzi z mostu, zanim się zawali!
A, już chciałem, chciałem was bić, sorry. Jak mam was uratować?
Hmm.
A!
Aha, to jest, to jest z wodą.
Spadaj z tym. Dobra, zgaszone, zgaszone. Bez kitek tu przyleciałem, chciałem ich lać. No cóż. O, no ładnie, no ładnie.
Autobus!
Gdzie?
Tam.
Ej, nie to, nie to! Spidey! No przecież klikam w to miejsce, hal.
Masz, masz trzymać to.
Klikam R jeden i nic, nie? Okej, rozumiem, nacelujmy. Nie, nie chcieli mi po prostu pomóc, po prostu musiałem sam celować.
Hmm.
Wysiadać! Obkleiłem ile mogłem. <laughs> Panie kierowco!
Spokojnie, trzymam was!
Dawaj. Okej.
Ale fail.
Taka krzywa akcja poszła. Ty nie dziękuj. <laughs> Jeszcze mam sporo ludzi do uratowania.
Hmm. No jakoś tego świata, nie?
Jaka akcja leci.
Mam pomysł!
Bez beki.
A Peter na wakacjach, nie? Co klikać? Dobra, rozumiem. Wszystko rozumiem. Nice. On jest szalony, słuchajcie, ten Miles.
Musi być stabilnie.
Bez beki.
Okej, okej, okej!
Trafiłem.
Muszą po czymś przejść.
Co tu robić? Wait a minute. Czekaj, nie mogę się ruszyć. Co jest tutaj?
Wait, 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 okej. Dawaj, dawaj, dawaj. O. Okej, to tak nie przejdzie. Dawaj. Klasyczny ruch. Jak w tym. E, w filmie Spidermana.
No tak samo było, tylko samo było ze statkiem.
Pociąg złapał. Pociąg metra, of course. Dawaj, dawaj, dawaj. God damn it! Nie spadaj mi tam! Nie na mojej służbie. Halo. Się dzieje masakra. No, super. Tato musi mieć zawał teraz.
Bez beki, ej.
Masakra, masakra.
Ale, ej, ale to musi teraz bać, nie?
Spidermanie! Dziękuję!
To wszystko ja. Moje moce. Ja go wysadziłem.
Hmm.
Wszyscy bezpieczni. Po wybuchu most zaczął się...
Jest tu ten drugi Spider-Man. Czekam na wytyczne.
Co się dzieje? Nie mam pojęcia.
Tak jest.
Nie! Nie jestem wrogiem!
Co wy robicie? Ocalił nas!
Ej, zostawcie go!
Nagrywam to! Zostawcie go!
Masz schować ten telefon! Miałeś schować ten telefon! No już! Ej, weź ją zostaw spokój! Wynocha! Nie będę powtarzał! Ocaliłem ich!
Hmm.
Co jest? Gdzie on jest?
Zepchnęli go?
Co się z nim stało?
Ej, to mi się podoba. To, to jest dobre, to jest dobre.
Hmm.
On cię nie widzi.
X D.
Czy przypadkiem Roxxon nie miał służyć miastu? Chcieli mnie zastrzelić. W ogóle mnie nie słuchali. Nic ci nie jest? Nie wiem.
Ale fail straszny, ja pierdolę. O, trochę szkoda, tak? Powiedz, powiedz, powiedz szczerze, że on ich ratował, a oni chcieli go zabić, tak?
Jest z nami dzisiaj Simon Krieger. Rozmawiamy o zniszczeniu mostu Braithwaite. Na, naprawdę chcę być po stronie nowego Spidermana, ale ta, ta jego bioelektryczność zniszczyła własność Roxxon.
Chcesz śniadanie?
No i zniszczyła most.
Co oni bredzą?
Roxxon już prawie pokonał Underground, kiedy...
Nie tak było.
To było całkowicie na odwrót.
Phin to Tinkerer. Ukradła Nuform. Nie wiem czemu. I to przeze mnie zawalił się most.
Nie przez ciebie.
Lecę do sztabu wyborczego. Kupić wam coś przy okazji? Mogę pójść po dulce de coco.
Myślałem, że dasz sobie spokój.
Niby dlaczego?
Pomona ręka.
I
Mogłaś... Mogłaś zginąć.
nasza rodzina się nie poddaje. Przecież wiesz.
Mamo, dulce de coco może być. Jeśli to nie problem.
Żaden problem.
Gdy otrzymałem moc, myślałem, że będę mógł wszystko naprawić. Robić wszystko to, co Spider-Man.
Zawsze jak mówisz Spider-Man, masz na myśli tamtego. Ty jesteś Spider-Manem. I naprawisz to. Po swojemu.
Przynajmniej dopóki Pete nie, Pete nie wróci.
Mamy to!
Nowy Jorku!
Mamy ten strój, kozak!
Szczególnie ten strój mi się podoba o
Nice. Czekałem na to.
Sytuacja robi się poważna, co?
wiele bardziej niż taki...
Ludzie jeszcze bardziej potrzebują teraz naszej aplikacji.
No.
Jest przekozacki.
Trzeba wymyślić krótszą nazwę. Dobre apki ma...
Strój, naprawdę. Te, te czarne stroje właśnie Spider-Manów różne są mega kozak.
Miles! W końcu się dodzwoniłem.
O, e, hej Pete, co słychać?
Widziałem wiadomości. Były po symkariańsku, więc albo eksplodował most, albo bajgiel został odkażony, co nie miało sensu w tym kontekście. W każdym razie przeglądam loty. Mogę wrócić jutro wieczorem.
Nie, przestań. Jest okej.
Daj spokój, damy radę.
Udało mi się odkryć, kto za tym stał i już nic takiego się nie stanie. Obiecuję.
Dobra, ufam ci. Ale jeśli trzeba, wrócę pierwszym samolotem. A jak nie, to widzimy się za kilka tygodni, okej?
Tak, jasne.
Jasna sprawa.
Dzięki. I powodzenia z Symkariańskim.
Ach, dlaczego jest siedem różnych słów na łazienkę?
<laughs>
<laughs> Bo życie, <laughs> dlatego. Elegancko, elegancko.
No dobra, e, to już jest koniec odcinka, tak? A więc ja też kończę pół godziny odcinek, tak, jestem bardzo mądry. A więc co, e, u, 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 udostępniajcie mój kanał na swojej grupie na Discordzie, jak macie. Na innych grupach też udostępniajcie i na razie, nie? Z miłego dnia ogólnie.